Zadanie drugie. Różnica kwadratów dwóch kolejnych liczb całkowitych jest liczbą nieparzystą. Zapiszmy różnicę dwóch kolejnych liczb całkowitych. Niech to będzie x plus jeden, to jest pierwsza liczba, a i sam x to druga liczba. Bierzemy ich kwadraty i wyliczamy i zobaczymy, co uzyskamy. Pierwszy nawias oczywiście przypomina nam wzór skróconego mnożenia, więc najlepiej zastosować także wzór. Więc bierzemy pierwszy element do kwadratu, dodać podwojony iloczyn pierwszy razy drugi, czyli dwa x, i ostatni do kwadratu to jeden. Minus x kwadrat przepisujemy. Dalej x kwadraty redukujemy, uzyskując po prostu dwa x plus jeden. Widzimy, że dla dowolnego x całkowitego to wyrażenie będzie liczbą nieparzystą, ponieważ dwa x jest parzyste, jak dodamy plus jeden, uzyskamy wartość nieparzystą. I w zasadzie to już jest rozwiązanie do naszego zadania, ponieważ możemy tutaj napisać prawdę. Oczywiście możemy sobie sprawdzić to gdzieś na marginesie, jak to się ma na liczbach. Bierzemy różnicę kwadratów dwóch liczb całkowitych. Bierzemy różnicę kwadratu dwóch kolejnych liczb całkowitych, na przykład trzy do kwadratu minus dwa do kwadratu, dziewięć minus cztery daje nam pięć i widzimy, że jest to liczba nieparzysta. Zaznaczamy prawdę, przechodzimy do punktu drugiego. Różnica kwadratów dwóch kolejnych liczb naturalnych nieparzystych jest podzielna przez osiem. Więc bierzemy dwie kolejne liczby nieparzyste. Pierwsza, ta mniejsza, to jest dwa n, to jest parzysta. Jak dodamy do dwóch n jeden, jak widać w nawiasie mamy liczbę nieparzystą. Kolejna, czyli większa liczba nieparzysta jest od poprzedniej nieparzystej większa właśnie o dwa. Stąd mamy tutaj dwa n plus trzy, czyli to samo co w tym nawiasie, tylko więcej plus dwa. Tutaj również zastosujemy wzór skróconego mnożenia zawarty w niebieskiej ramce. dwa n do kwadratu to cztery n kwadrat. Dalej podwojony iloczyn pierwszy razy drugi element, to znaczy dwa razy dwa n plus trzy to dwanaście n i ostatni element do kwadratu to dziewięć. Tutaj podobnie, co prawda wewnątrz nawiasu będą wszystkie znaki z plusem, ale mamy na, na zewnątrz minus, zatem tak naprawdę wszystkie wyrażenia będą z minusem. Więc od razu może zmienię znak. dwa n do kwadratu to cztery n kwadrat, ale zmieniam znak, to będzie minus cztery n kwadrat. Następnie podwojony iloczyn pierwszy razy drugi, dwa razy dwa n plus jeden to będzie minus cztery n. I ostatni element do kwadratu, jeden do kwadratu to jeden i ten minus to minus jeden.
Wyredukujmy cztery n kwadrat. Tu mamy z plusem, tu mamy z minusem. Z nów otrzymamy osiem n, z liczb po prostu ósemkę. Wyłączmy osiem przed nawias, osiem i n plus jeden. Myślę, że rozumiesz, gdybym osiem wymnożył przez ten nawias, to uzyskam z powrotem taki, takie wyrażenie algebraiczne. Ale z kolei takie wyrażenie algebraiczne, tutaj jest to iloczyn dwóch pewnych wartości, informuje nas, że całość jest podzielna przez osiem. Stąd zapisujemy tutaj odpowiedź prawda. I trzecie zdanie. Różnica kwadratów dwóch liczb całkowitych różniących się o dwa jest liczbą podzielną przez cztery. Zapiszemy tutaj po prostu n plus dwa, to jest ta większa liczba podniesiona do kwadratu i minus n kwadrat. Widzisz, pierwsza liczba to jest n, to jest ta mniejsza, druga o dwa większa, n plus dwa. I tak jak mówi treść zadania, bierzemy różnicę ich kwadratów i wyliczamy. Korzystamy również z niebieskiego wzoru. N do kwadratu to n kwadrat, następnie podwojony iloczyn pierwszy razy drugi element, będzie cztery n i ostatni element do kwadratu, dwa do kwadratu, to cztery. Minus n kwadrat przepisujemy. N kwadrat się redukują i uzyskujemy właśnie środkowe wyrażenie. Możemy tak samo jak wyżej czwórkę i czwórkę wyłączyć przed nawias, czyli mamy cztery, a w nawiasie n plus jeden. Gdybyśmy czwórkę wymnożyli przez nawias, otrzymujemy z powrotem to wyrażenie wcześniejsze. A z kolei podczas wyłączania czwórki wnętrze nawiasu możemy uzyskać, dzieląc to wyrażenie przez cztery, czyli pierwszy jednomian przez cztery to n, drugi jednomian przez cztery, cztery na cztery to jeden. Tak czy inaczej, taki iloczyn informuje nas, że jest to wyrażenie podzielne przez cztery. I zaznaczamy prawdę.